Elo, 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 ziomy, z tej strony RychuPlayer i zapraszam was na trzeci odcinek z serii Rychu Info. A w tym odcinku przedstawię wam najnowsze zapowiedzi, więc nie ma co się pierniczyć, zaczynamy gadać sobie. Dobra. Pierwszą grą, którą chciałem wam przedstawić, jest Beyond Good and Evil dwa. Gra ukaże się na P C, PlayStation cztery i na Xbox One. Producentem jest oczywiście Ubisoft Montpellier. Nie znamy dokładniej daty wydania. Spodziewajmy się trybu multiplayer. Gra typu akcja R P G. Będziemy, będzie można ją oczywiście, będzie ona rozgrywana w otwartym świecie. A aby uzyskać więcej informacji, także podaję wam stronę interwen-, internetową w w w kropka ubisoft kropka com. Tam wszystko macie napisane dokładnie. Ja ogólnie, ja ogólnie odcinki zapowiedzi będę robił podobnie jak E trzy, jak robiłem w targach E trzy, czyli podaję platformy, producent, datę wydania, czy tryb multiplayer, będzie i stronę internetową, żeby to też nie trwało milion lat, bo po prostu ja rozumiem, że tak odcinki jak, jak o samych targach E trzy gadałem czterdzieści pięć minut i to było, to był naprawdę spory odcinek. Ale mam nadzieję, że wam się mimo wszystko podobał. Jeśli chcecie usłyszeć moją opinię na temat targów E trzy, zapraszam oczywiście do mojego pierwszego odcinka z serii Rychu Info, a jak chcesz, widzu, obejrzeć najnowsze premiery sierpniowe, zapraszam do drugiego odcinka Rychu Info oczywiście. Następną grą, którą chciałbym przedstawić, jest They Are Billions. Gra ukaże się tylko na P C ta. Numantian Games jest producentem tej gry. Gra prawdopodobnie ukaże się w roku dwa tysiące siedemnastym, ale to jest na razie znak zapytania. W stu procentach jeszcze pewności nie mam, ale powinna się ukazać właśnie w tym roku. Brak niestety trybu multiplayer, no to jest największa bolączka. Jak jest gra typu, bo gra jest typu R T S zombie, jak są zombiaki, aż się prosi, żeby zrobić tryb multiplayer. No a tutaj oczywiście twórcy mają to w dupsku za przeproszeniem, no i niestety trybu multiplayer nie zrobili. Strona internetowa, aby uzyskać więcej informacji, zapraszam na stronę interne-, internetową numantian games kropka com ukośnik they are billions. No i to tyle, co bym w zasadzie chciał powiedzieć o tym, o tej produkcji akurat. No szkoda, ubolewam nad braku trybu multiplayer, co niestety nie jest zbyt pocieszającą informacją. Kolejną grą jest Hunt Showdown.
Naprawdę, no, gra, tak powiedziałbym, trochę wchodzi w Battlefieldowy klimat, takie mieszanina Battlefield jeden i C S G O. Tak, tak bym powiedział. E, gra ukaże się na P C, PlayStation cztery i na Xbox One. Producentem jest Crytek, czyli producent Far Cry'a, chociażby. Nie znamy daty wydania. Tryb multiplayer będzie do pięciu drużyn po dwie osoby. Czyli no całkiem milutko i sympatycznie można, można zebrać się z kumplami i se zapykać. Ogólnie gra będzie miała też spore wymagania, bo wiadomo, w-, na jednym serwerze pomieścić pięć drużyn, no wiadomo, że po dwie osoby, ale jednak pewne wymagania mieć będzie musiała, żeby dać radę utrzymać taki poziom. Gra typu taka, taka akcja drużynowa. Akcja i taka esportowa, można powiedzieć. Takie trochę podobne do esportowej, można powiedzieć. I strona internetowa w w w kropka hunt showdown kropka com. W zasadzie tyle, co chciałbym opowiedzieć o tej produkcji. Nie ma co tu się zastanawiać, nie wiadomo ile. Przejdę do kolejnej produkcji. Kolejną grą, jaką chciałbym wam przedstawić, to jest Blasphe-, Blasphemous. Ale mam kłopoty z wymówieniem tej gry. Jeszcze raz. Blasphemous. Chyba, dobra tam. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Tu pięknie napisane, kurna, no normalnie podoba się wszystkim. Gra ukaże się na P C, PlayStation cztery, Xbox One i na Nintendo Switch. Oczywiście no Nintendo Switch będzie takie, takie trochę w stylu retro jest ta gra, więc Nintendo Switch po prostu rządzi w tego typu grach. The Game Kitchen wyprodukowało tą grę, ale gra ukaże się dopiero pierwszego kwartału dwa tysiące dziewiętnastego roku. Więc naprawdę fanów retro, fani retro będą wystawieni na próbę, bo naprawdę, no po prostu dopiero prace nad tą grą dopiero zostały rozpoczęte, więc no, no trzeba uzbroić się w cierpliwość. Brak będzie trybu multiplayer i strona internetowa w w w kropka bla, kurna, blasphemous game kropka com. Gra będzie bardziej taka typu platformówka i retro, no wszyscy wiedzą, wiadomo, o co chodzi. No i teraz gra, co do której wielu ludzi ma mocne oczekiwania. Wild West Online. Gra, która ukaże się tylko i wyłącznie na P C ta i ma zastąpić P C-towcom Red Dead Redemption. Bo jak wiadomo, Red Dead Redemption dwa, która ma się ukazać około października, listopada tego roku, albo w grudniu, coś takiego, e, ukaż-, nie ukaże się na komputery osobiste i właśnie po to ma powstać Wild West Online. Oni są po to, aby zapewnić podobne doznania fanów takich gier M M O Fanom takich gier o dzikim zachodzie, takiego westernu, żeby także pecetowcy mieli się czym pocieszyć. six one two jest, six one two Games jest odpowiedzialny za produkcję tej gry. Da, ta gra powinna się poka-, ukazać w grudniu tego roku. Płatny klient, no czyli gra będzie do pobrania z internetu oczywiście, ale ten klient będzie płatny, czyli kto nie za-, kto jest fanem, ale nie będzie chciał zapłacić, niestety sobie nie zagra. I, i strona internetowa, na której można zobaczyć wszystko o tej grze, jest w w w kropka play w w o kropka com. Mam nadzieję, że jednak ja z pewnością będę chciał pobrać tą grę, bo niestety Red Dead Redemption dwa nie dla mnie, bo nie mam, bo nie posiadam konsoli, ale no, ale no, czekamy, czekamy, może jednak i Wild West Online podoła w zadaniu i dorówna Red Dead Redemption. Kolejna gra, jaką chciałbym wam przedstawić, to jest Sonic Forces, czyli jakby kontynuacja Sonic Manii. Ogólnie gry typu Sonic wracają po dwudziestosześcioletniej przerwie i teraz widzimy, ruszają z hukiem. Gra ukaże się na P C, PlayStation cztery, Xbox One i na Nintendo Switch. Gra jest produkowana przez Sonic Team, może lepiej znany przez, może lepiej są znani przez was Sega, to jest, to jest, to są jedni i ci sami. Gra powinna się ukazać pod koniec tego roku. Nie wiadomo, czy to będzie końcówka grudnia, czy może przełom listopada i grudnia, tego nie wiadomo. Brak będzie trybu multiplayer i strona internetowa Sonic Sega J P na Sonic Forces. Gra będzie typu platformówka i akcja. Hmm. No dobra. Jak tu jest? Kolejną grą jest Past Cure. Gra ukaże się na P C, PlayStation cztery i na Xbox One. Producentem będzie Phantom osiem. Data wydania czwarty kwartał tego roku, no czyli praktycznie w październiku już powinna się ukazać. Brak trybu, trybu multiplayer. Strona internetowa w w w kropka phantom osiem kropka studio. Gra typu akcja skradanka, no jakoś nic szczególnego, raczej mnie to nieprawdopodobne, nie będę chciał, aby sobie zakończyć tej gry, bo nie jest ona jakoś niesamowitą niesamowitością.
I z pewnością nie jest to jakaś bomba niesamowita, więc raczej sobie odpuszczę. Kolejną grą jest Raiders of the Broken Planet. Gra ukaże się na P C, PlayStation cztery i na Xbox One. Producentem jest Mercury Steam. Data wydania końcówka tego roku, czyli pewnie gdzieś grudzień. E, już można praktycznie, już w tym momencie można zapisać się do otwartej bety na oficjalnej stronie. I jest to... I można zagrać na multi do pięciu osób, ale niestety jest taki problem, że tylko cztery versus jeden. Niestety. Nie jest to nic zadowalającego. Jednak o tej grze wiadomo nieco więcej, więc w tej grze chciałbym wam przedstawić moje plusy i minusy, które wypisałem sobie tutaj ładnie na karteczce. Nie mam kamerki wideo, więc wam nie pokażę, ale mam nadzieję, że na słowo uwierzycie. Strona internetowa, o której wspominałem, to jest w w w kropka raiders of the broken planet kropka com. Jeszcze raz mogę, jeszcze raz mogę powtórzyć, bo rzeczywiście jest to długa strona w w w kropka raiders of the broken planet kropka com. Jest to gra typu shooter, czyli taka typowa strzelanka umieszczona w świecie fantasy. I jednym z głównych plusów tej produkcji jest to, jest bardzo fajny świat i obsada aktorska. Naprawdę, naprawdę gra jak na to, że jest shooterem, naprawdę będzie dosyć fajna, milutka i sympatyczna. No i niestety gra ma to, ale jest też minus jeden. Gra jest taka, że po prostu ładowanie trwa czasami. Nas, gra nie będzie miała ogólnie potężnych wymagań, ale na słabych kompach wczytywanie będzie trwało po prostu dwa tygodnie. A jak i będzie niestety na słabszych komputerach po prostu będzie wyrzucać do pulpitu. No niestety, no czasami trzeba czasami trzeba stawić czoła problemom. No niestety, no no trudno, no co zrobić? No nic nie zrobisz. Kolejna gra, jaką chciałem wam przedstawić, jest Dead Cells. Gra ukaże się na P C ta. Motion Twin jest odpowiedzialny za produkcję tej gry. Gra ukaże się gdzieś w dwa tysiące osiemnastym roku. Można uzyskać wczesny dostęp na Steamie, około siedemdziesiąt dwa złote, tak mam tutaj napisane, około siedemdziesiąt dwa złote kosztuje ta gierka. Brak będzie trybu multiplayer. Niestety to jest kolejny Kolejny ból, bo jest to gra typu platformówka, a grafika będzie typu pixel art, czyli takie trochę, takie trochę minecraftowe klimaty zostaną zastosowane w tej grze. I strona internetowa w w w kropka deadkells kropka com. O, i do tej gierki również mam przygotowane plusy i minusy, więc zaraz wam o nich opowiem. Eee, z wstępnych gameplayu wynika, że jest bardzo, jest bardzo udany i dynamiczny system walki, że naprawdę, naprawdę można się przy nim dobrze wa-, wa-, bawić i że walka sprawia naprawdę dużo przyjemności, co jest też bardzo, bardzo fajnie zrobione. Oprawa graficzna i dźwiękowa naprawdę wychodzi ponad poziom, może się podobać, dźwięk jest taki bardzo przyjemny i to zastosowanie pixel artu też jest świetnie zrobione, więc naprawdę szacun dla twórców z Motion Twin. I bronie, jest to bardzo, i jak na oczywiście taki trochę świat fantasy, ogólnie jak na świat gier, jest naprawdę bardzo realistycznie dostosowany moc broni i różnych żelaz typu miecze, tam takie, takie tam łańcuchy te różne, naprawdę jest to fajnie dopasowane i obrażenia naprawdę świetnie odwzorowują wygląd, zasięg, rażenie. Naprawdę mi się to podoba. No oczywiście muszą być i minusy. Mam tutaj, wypisałem sobie jednego minusa, ale niestety dosyć dużego, bo gra ogólnie będzie polegała na tym, że będziemy mieli do czynienia z kilkudziesięcioma nawet próbami. I początek każdej próby jest bardzo schematyczny. Polega na tym samym i dla wymagających graczy to nie przejdzie. Czyli niestety twórcy no mają jeszcze czas do dwa tysiące osiemnastego roku, żeby nieco to zmienić, żeby te próby nie, nie nadkładały na się na siebie, żeby nie były schematyczne, że będzie można przejść grę z zamkniętymi oczami. No tak jednak nie może być. Oby twórcy to zmienili, to gra naprawdę będzie potężna. Kolejną grą, jaką chciałem wam przedstawić, to jest Witch It. Gra ukaże się na P C ta, producentem jest Barrel Roll Games, nie znamy daty wydania, jednak na Steamie już jest dostępny wczesny dostęp za około sześćdziesiąt złotych, czyli gdzieś tak plus minus piętnaście czternaście euro. Klient oczywiście także dodatkowo, także dodatkowo jest mm, ten, kurna, halo, Rychu myśl. E, dodatkowo klient będzie opłacany, czyli poza tymi tam piętnastoma eurami będziemy musieli jeszcze dopłacić, nie wiem dokładnie ile, ale jeszcze będzie trzeba płacić za klienta, czyli trochę lipa, ale dla chcącego nic trudnego. Oczywiście.
I gra, oczywiście gra będzie obowiązkowo w trybie multiplayer i strona internetowa w w w kropka witch it kropka com. Gra taki typowy multiplayer, bo ciężko ją zakwalifikować do typowego R P G, typową akcję, typową przygodówkę, typowo science fiction fantasy. Naprawdę ciężko ją do czegokolwiek sklasyfikować, więc na razie ja bym się, ja bym nie szalał. Poczekałbym, aż ta gra się ukaże i dopiero wtedy coś bym o niej mówił. Mam wypisane sporo plusów, bo gra naprawdę, naprawdę cieszy w pewnym, w pewnym, mm, jakby w pewnych walorach. Obejrzałem oczywiście już w tych grach, o których opowiadam od, od Raiders of the Broken Planet. Te gry już są dostępne na stronach internetowych, takie gameplaye wstępne i na, na nich, na ich jakby podstawie można sobie snuć jakieś wnioski i wypisywać, co jest fajne, a co nie. Ja sobie na przykład wypisałem: bardzo fajna, urokliwa i jest bardzo urokliwa, rozpikselowana oprawa. Naprawdę ciekawie to wygląda i bardzo fajnie jest to, że twórcy jednak trochę odbiegają od tego sztywnego, realistycznego świata, tylko tak, że twórcy bawią się tą grafiką. To jest naprawdę fajne, no i na pewno to jest dla mnie bardzo dużym plusem. Balans rozgrywki jest znakomicie ustawiony. Naprawdę cieszy. Jest to jeden z głównych punktów, bo jednak, bo jednak balans poprawia wiele rzeczy. Na przykład prosty przykład. Gothic trzy na przykład jest bardzo, jest fatalnie zoptymalizowaną grą, a na przykład Content Mod, czy nie wiem, czy o tyle Content Mod, czy Community Patch, bo nie wiem, Content Mod albo Community Patch sprawia, że można w opcjach gry ustawić sobie takie coś jak balans alternatywny, który też trochę pomaga w optymalizacji gry. Ale lepiej, żeby ten balans był od początku i właśnie w Witch It ten balans od początku jest. To jest naprawdę dobre. Gra nie jest w ogóle zbugowana, to jest bardzo ważne. Na żadnym z gameplay gra w ogóle się nie przycina i po prostu gra pokazuje, że została świetnie zoptymalizowana. No oczywiście przycinki będą na komputerach tak zwanych drewniaczkach. Wtedy oczywiście przycinki będą, ale na porządniejszych komputerach w sześćdziesięciu F P S-ach będzie śmiganie jak ta lala. No i teraz przejdźmy do minusów. Niestety gra jest o wszystkim i o niczym. Jak na razie jest dosyć pusta, mało ma tak porządnej zawartości, w którą można by się wgłębić. Niestety to jest duża wada, bo tam takie, że bugi, rozpikselowana urocza grafika, czy coś takiego. To są tak naprawdę tylko dodatkowe smaczki. W grze tak naprawdę liczy się grywalność najbardziej. Oczywiście wiadomo, Trzeba jednak trochę mieć na co popatrzeć w tej grze, a nie tylko tam tak se badziewsko, że tak powiem. Ale jednak to są dodatkowe smaczki. Najlepiej, żeby w grze, żeby w grę się dobrze grało. A na razie gra ma trochę zbyt mało treści. Niestety. No i też szybko się nudzi. Nie można powiedzieć, że ta gra wciąga, bo jednak nudzi. On, ona ma to, ma coś do siebie, że po prostu nudy są masakryczne czasami. Bo też ze względu na tą treść, na, na brak tej porządnej treści. Twórcy mają czas. Nie wiadomo, kiedy w tym dwa tysiące osiemnastym roku ta gra się ukaże, więc, więc poczekajmy i lepiej niech twórcy pokażą z tą, z tą treścią, bo bez treści ta gra niestety wiele nie osiągnie, ale się rozgadałem o Witch. No i teraz jedna z, najwie-, z największych zapowiedzi, Ancestors. Na pewno to ma być, to naprawdę ma być potężna gra. To ma być podobno, ma dorównywać Chivalry Medieval Warfare albo For Honor. Czyli naprawdę grubo. Gra ukaże się na P C-tach i na Xbox One. Destructive Creations jest producentem tej gry. W pierwszej połowie dwa tysiące osiemnastego roku gra ta się ukaże. Sześcioosobowy multiplayer będzie dostępny w tej grze. I strona internetowa w w w kropka destructive creations kropka p l łamane na Ancestors. Gra jest typu R T S-em średniowiecze. No tak jak mówiłem, no gra idzie w ślady For Honor i Chiv-, i Chivalry Medieval Warfare. Mam nadzieję, że jednak trochę odbiegną od tego standard, od standard, od standardów i pokażą jednak, że stać ich na coś. Oczywiście mam także wypisane tutaj plusy i minusy. Gra nie tylko jest typow-, nie tylko idzie w ślady Chiva-, Chivalry i For, For Honor, ale też jest inspirowane na podstawie Age of Empires i Company of Heroes, czyli gier, który, czyli gier strategicznych. I to było bardzo fajne, taka mieszanina rycerskich ze strategicznymi. Naprawdę mogłyby znaleźć naprawdę ciepły odbiór wśród graczy, więc naprawdę to jest naprawdę bardzo fajne. E, Adam Skorupa, czyli Adam Skorupa, czyli jeden z deweloperów tego studia, jest, jest odpowiedzialny za muzykę. I naprawdę muzyka w pewnych momentach brzmi dobrze, w pewnych momentach jest bardzo smutna i podniosła, a w pewnych momentach typowo, typowo dobitki. Naprawdę trzeba pochwalić polskiego dewelopera.
Ma ciekawy pomysł i ciekawą koncepcję. Jak twórcy jeszcze, oczywiście to jest kolejny plus, jak twórcy, jak twórcy go jeszcze pociągną, naprawdę z tej gry wyjdzie coś znakomitego i naprawdę gorąco polecam tą grę, bo uważam, że z tego będzie naprawdę coś znakomitego. No i niestety są także, wiadomo, minusy, ale minus mam tylko jeden. Niestety, największą chorobą gier średniowiecznych rycerskich jest fabuła. Chivalry w kampanii fabuła na doklejkę, For Honor fabuła to chyba trzeba sobie samemu wymyślić. No i tutaj niestety też na próżno na razie szukać fabuły. No oby jednak twórcy w- trochę wprowadzili tej R P G-owej fabuły i będzie na pewno dobrze. Na pewno będę czekał na tą grę, bo to będzie coś porządnego i liczę, że z tej gry wyniknie coś naprawdę porządnego. Dobra. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Napisz, drogi widzu, fajny komentarz, walnij subskrypcję. No i mam nadzieję, że ci się podobało i oczekuj na kolejne odcinki. Na razie, cześć, pompa bęk.